Cześć, ja jestem Liskowy, czyli Mariusz, a to kolejny odcinek, tym razem specjalny odcinek z serii Retro, czyli Diablo 2. Niedawno gierka skończyła 20 lat. Kto by pomyślał, że tyle gra będzie. W sumie te 20 lat to tyle, co ja gram w gry wideo. O, wspomnienia. Wspomnienia, dużo godzin przegranych. Także nie przedłużając, mamy DLC, czyli dodatek Pan Zniszczenia. Jeden gracz. Stworzyłem postać, tak sprawdzić, czy wszystko działa. Tyle się namęczyłem, żeby to w ogóle odpaliło. Ale nic, stwórz nową postać. Oczywiście mamy Amazonkę, czyli to jest z Pana Zniszczenia i Druid. Sobie przyciszę na nowych słuchawkach troszkę. A cóż to za słuchawki masz? Otóż już wam mówię, to są SteelSeries Arctis 3 2019 Edition. Właśnie będę sprawdzał jeszcze mikrofon. Mikrofon będę sprawdzał, czy wszystko jest fajnie bez szumu. Podobno ma regulację szumu, z tego co wiem, ale fajnie, że on jest do każdej konsoli, PC i w ogóle wszystko naraz. No ale dobra, wracamy do Diablo. Zabójczyni jest... Na. Zabójczyni. Ja sobie wezmę tym razem, wcześniej grałem, zawsze wybierałem czarodziejkę. Wiecie, dupcenie błyskawicami, walenie lodem i ogniem z dupy. Ale tym razem weźmiemy sobie paladyna albo nekromantę. Nekromantę, przeżywa nie umarła sługi przy... Co jeszcze mamy? Zabójczyni.
Dobra, bierzemy. Dobra, wezmę sobie Paladyna, czyli tarcza i miecz, czyli sikanie do woli. Weźmiemy się, nazwiemy Liskowy. Da, jaki przykuc, nie? Także lecimy. Tylko kurde mi przerwało. Dlaczego to ja? Nie wiem. No z tymi grami starymi tak jest.
Dobrze cię widzieć, szlachetny paladynie. Dawno już nie widziałem na zachodzie żadnego z was. Zaszczytem będzie dla mnie pomóc ci. Na pewno doszła twych uszu wieść o tragedii, jaka spadła na miasteczko Tristram. Niektórzy powiadają, że Diablo, pan grozy, znowu chodzi po świecie. Nie wiem, czy w to wierzyć, ale kilka tygodni temu przeszedł tym szlakiem mroczny wędrowiec. Podążał na wschód w stronę przełęczy chronionej przez klasztor Łotrzyc. Może to nic takiego, ale wkrótce potem wrota klasztoru zostały zamknięte, a kraj zaczęły nawiedzać dziwne stwory. Pozostanę tu z moją karawaną, aż zrobi się bezpieczniej, a bramy zostaną otwarte. Mam nadzieję wyruszyć do Lut Gholein, zanim nas wszystkich pochłonie cień, który padł na Tristram. Jeśli przeżyjesz do tego czasu, zabiorę cię ze sobą. Powinieneś też porozmawiać z Akarą. Wygląda na to, że to ona rządzi w tym obozie. Może powie ci coś więcej.
Okej. Czyli musimy porozmawiać z Akarą. Dobra. Bieg. O, super. Siema, Mućka. Dobra, Akara. Chyba tabem, jeśli pamiętam, jest mapa. Oczywiście, ja wszystko pamiętam. Tak mniej więcej. Ale dobra, lecimy. Akara jest.
Jestem Akara, najwyższa kapłanka sióstr niewidzącego oka. Witaj w naszym obozie. Ale obawiam się, że nie mamy ci do zaoferowania nic poza tymi sypiącymi się murami.
Widzisz, na nasz prastary zakon spadło dziwne przekleństwo. Potężna cytadela, w której od pokoleń strzegłyśmy drogi na wschód, została opanowana przez demonicę o imieniu Andariel. Ciągle trudno mi uwierzyć. Ale udało się jej przeciągnąć na swoją stronę inne siostry i wspólnie z nimi wypędzić nas z domu przodków. Teraz ostatnie obrończynie zakonu albo już nie żyją, albo zostały rozproszone. Błagam cię, pomóż nam. Znajdź jakiś sposób, żeby zdjąć klątwę. A przysięgniemy ci wierność po wszechczasy.
Okej.
Na pustkowiu znajduje się miejsce, w którym skoncentrowało się wiele złej mocy. Zwiadowczynie Kashi doniosły mi, że w pobliskiej jaskini roi się od mrocznych bestii i potworów z piekła rodem. Obawiam się, że te poczwary szykują się do ataku na nasz obóz. Jeśli naprawdę chcesz nam pomóc, to odszukaj mroczny labirynt i zniszcz te plugawe bestie. Niech wielkie oko macie w swojej pieczy.
Zaraz, ale to nie Sauron. <laughs> Ale dobra. Zadania. Akt pierwszy. Siedlisko zła. Szukaj siedliska zła w dziczy poza obozowiskiem Łotrzyc. Spoko. Ale tutaj gdzieś może nam powie ona coś więcej.
Witaj w naszej wspaniałej norze. Wiem, że przybywasz, aby rzucić wyzwanie złu, które wygnało nas z naszego domu.
Tak.
Ale wiedz, że choć Akara jest naszą przywódczynią duchową, to ja dowodzę łotrzycami podczas walki. Aby zyskać moje zaufanie, trzeba ci będzie zrobić coś więcej, aniżeli zabić parę bestii gdzieś na pustkowiu.
Jezu, jeszcze ta muzyka. Beautiful.
Demony w tej jaskini zabrały wiele z moich najlepszych łuczniczek. Zastanawiam się, jak tobie się powiedzie. Być może Tristram zasłużyło na swój los, za to, że wypuściło na ziemię zło. Mam tylko nadzieję, że nas ten los nie spotka.
Rozmowna to ty jesteś. Dobra, no. Lecimy.
No po prostu ta gra to magia. Niby 20 lat już. A nadal się jeszcze nie zestarzała. Ja cię. Teraz tędy tu się wychodziło. Halo! Halo, halo, halo. Mamy skrytkę, ale skrytka to mi niczego potrzebna. Czekaj, tędy chyba. Nie. O Jezu, którędy tu się wychodziło? O mamuniu. Będę teraz biegał w kółko. Tędy. Dobra.
Oczyszczę tę dzicz.
Wkraczasz na... Czekaj. Dobra, mniejsza. Nie przeczytałem do końca. I mamy pierwszych oponentów. Super. Zombie. Zombie. No bij! Halo! Urna. Skrzynia. Co mamy w skrzyni? Bełty. A bełty pewnie się sprzedadzą do kuszy. Jeśli jest tutaj kusza, nie pamiętam tak dokładnie tej gry. Złoto. Pierwsze sztuki złota, zajebiście. Tutaj mamy kapliczkę doświadczenia. Trochę sobie pobiegamy. O, domek. Czekaj, zamknij.
Potrzebuję klucza.
Aha. Dobra, leczonko. Pam, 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 pam. Do siedliska zła.
Zło mieszka w tej jaskini.
Serio? Zabij wszystkie potwory w siedlisku. Nie ma problemu. Nie ma. No problem.
Zaraz, brutalna, monstrualna, brutalna bestia. Halo. Kurde. Kurna. Co mamy? Kapliczka portali. Dobra, portal na razie to mam. Po co mi portal? No po Boże. Co ja wziąłem? Mogłem wziąć czarodziejkę. No trudno. Złoto, złoto biorę, skrzynia, złoto biorę, wszystko biorę. O nie, gdzieś jest szaman. Tu jesteś, tu jest! A tutaj pan się kryje! O kurna! Co tu się odpierdala? Dawaj, no bij go! Dobra, jest, padł, jeden padł. Ma chyba poziom wbiłem. Chyba, nie jestem pewny. Zaraz zobaczymy. Bij! Bij, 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 bij. Złotko biorę. No bierz to! Kurna! Nowa umiejętność, tak, chyba poziom wbiłem. Ale mam mało. Mało, mało. Kurczę. Dobra, na razie to zamknij. Bo mnie tu będą bić cały czas. Strzały. Spoko. Czekajcie, ja sobie wezmę jakąś nową umiejętność. Kurczę. I gdzie ja mam ten pasek z tym ujęciem? Schować. A, dobra, niech będzie tu. Szaman upadły. Weźmiemy sobie to. No, ja nie mogę. Z tymi statystykami. Dobra, siła, żywotność, energia. Dobra. Atak 2, 6, dobra. Spoko. O kurna.
Nie, bo zaraz zginę, no. Pchnięcie tarczą. Nie, to jest portal. Te portalu to ja nie chcę. Dobra, jest, udało się. Ledwo, ledwo. Ale mało życia, mało życia. Dobra, już jestem uleczony. O, znowu wbity poziom. Ale najpierw tego szamana trzeba pokonać. Dawaj, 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 dawaj. Lecim dalej. No to na hita one padają to. Dobra, bij tego. Kurde, ile tutaj tych szamanów. Pamiętam, że aż tylu nie było tutaj. Kurde. Ziemnie. Którym się... Aha. Tak się używało, dobra. Oj, trzeba sobie poprzypominać. Jak się tyle nie grało. No, dawaj, bij go, bij go. Tarcza! Woo! Tarcza! Gnijący trup. A masz tarczą po łbie.
Co on mnie prądem? Nie no, no bez jaj. Dobra. Chociaż 3 mikstury. No i znowu szamani. No dawaj najpierw tego szamana trzeba bić. To jest priorytet. Dobrze, zaraz sobie wszystko porobię. Jeszcze gdzieś coś jest. No nowa umiejętność. Dobra, niech będzie to. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy na Szczecin. No dawaj, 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 dawaj. Tarcza! No nie mogę tarczy, halo. Ja bym chciał tarczą. Jeszcze gdzieś ktoś został. Okej, jak nie mam tarczy, to weźmiemy poświęcenie. Tu mamy obozowisko łotrzyc. Kurna, gdzie teraz? Chyba tamtędy. A przyjdziemy. O, tu. Dzień dobry. O, jeszcze 5 potworów zostało. 5 pomiotów! No dobrze.
Już sobie powskrzeszałeś. O, chodź tu, no gdzie uciekasz? I mamy pierwsze zadanko z głowy.
Moje zadanie zostało wykonane.
Maczuga. Ta maczuga to ile ma? Obrażenia 8. Czekaj, nie. Nie widzę obrażeń. Ajajaj. Teraz będę widział. Ojej. Miksturka. Oj, wybaczcie. Miksturka duszącego gazu. Okej. Okej. Wróć po nagrodę, dobrze. Ale bym jeszcze się rozejrzał tutaj. Ja chyba już nic nie ma. Co? Lecimy portalem. Przynajmniej nie będę musiał drałować tyle. O Jezu. Czekaj, do kogo mieliśmy? Do niej chyba.
Udało ci się oczyścić siedlisko zła z diabelskiego pomiotu. Może dzięki tobie zdołam odzyskać wiarę w ludzi. Twoją nagrodą będzie trening w umiejętności, którą sobie wybierzesz.
O! Handel! Tutaj masz. Dobra. Także 20 minut pograne. Styknie. Kurde, aż sobie będę teraz odświeżał diabełka drugiego. Przy okazji zapraszam was serdecznie na mojego streamka. Chyba dzisiaj. Także nie obiecuję, że dzisiaj się odbędzie, ale zobaczymy. Tak mniej więcej koło 18 z fajnej wakacyjnej serii. Bo teraz mam wakacje, także zobaczymy, czy pyknie. No to co do następnego odcinka retro, jeśli się w ogóle pokażę. Tak jak mówię, zacząłem streamować. Na razie jednego streama zrobiłem na Twitchu. Czekam na nowy sprzęt i po prostu będę się w to bawił dalej. A póki co czekajcie na kolejne materiały. Hej, hej!